Dzień dobry. Witamy w kolejnym odcinku programu Zdrowie w pigułce. Obiecywaliśmy i słowa dotrzymaliśmy. Mamy dzisiaj odcinek poświęcony bieganiu. Dzisiaj z nami jest pan Krzysztof Biedrzycki. Witaj, Krzysztofie.
Witam, dzień dobry.
Bardzo znana osobowość nie tylko w Kołobrzegu i nie tylko wśród biegaczy. No i jesteśmy tutaj na stadionie przy Liceum Kopernika. No i trochę sobie o tym gada- bieganiu pogadamy, że tak powiem. O. No dobrze, Krzysztofie, to powiedz mi, od czego się w ogóle to zaczęło u ciebie?
Dzień dobry. Ja zacząłem biegać prawie dziesięć lat temu. Zaczęło się od tego, że troszeczkę miałem dużo czasu, dużo kilogramów, trzydzieści więcej niż, niż teraz. Teraz osiemdziesiąt, miałem prawie sto dziesięć. No i tak, ja zawsze kiedyś w młodości troszeczkę biegałem, troszeczkę tam zawsze byłem sportowiony i tak troszeczkę się przeraziłem, że czterdzieści lat, a po schodach nie mogę wyjść. No i tak wyszedłem sobie z domu raz tak na dwadzieścia minut, na trzydzieści minut, może nie nawet biegając, tylko, tylko taki marszobieg. Przebiegłem sobie trzy minuty, szedłem, trzy minuty, szedłem. No i tak to się zaczęło. Poza tym miałem wujka, teraz ma kontuzję, nie biega, ale jest wielokrotnym mistrzem Polski, tutaj z Kołobrzegu, nazwisko tak jak ja, Andrzej. I on mi, i on mnie tak troszeczkę też namawiał.
Ja ci powiem, że u mnie się zaczął tak, że na spacerze dla żartów zaczęłam sobie podbiegiwać. <laughs> Później właśnie tak jak mówisz, takie marszobiegi, no i teraz sobie tam coś tam biegam. Tylko e, powiedz mi, od czego w ogóle zacząć, jeżeli ktoś by chciał w ogóle zacząć biegać?
Ech. Bardzo trudne pytanie, bo to jest tak łatwe. No to wystarczy wyjść i raz lewą nogą, raz prawą. Ale z drugiej strony od czego zacząć? Dużo, dużo osób, ja jakieś parę osób też yy, trenuję, to za może za dużo powiedziane, ale pomagam w bieganiu. Dużo osób też wyszło i się zraziło. Brzydka pogoda, za ciepło, za zimno, za tego.
O tym też powiemy później, jak się ubrać.
Tak, powiemy, ale zacząć od tego, po prostu od marszobiegów. Pół, ja zawsze mówiłem, dla każdego początkującego biegacza wyjść i po prostu przez pół godziny ruszać się. Iść szybciej, wolniej, biec i to wszystko. I systematycznie dwa, trzy razy w tygodniu od tego zacząć. Od niczego więcej, nic nie trzeba. Bez zegarka, bez drogich butów, bez gadżetów. Po prostu wyjść i sobie przez dwa, trzy miesiące pierwsze, tak, przez dwa, trzy miesiące, dwa, trzy razy w tygodniu po prostu Taka aktywność fizyczna.
A właśnie, bo to, co powiedziałeś i tak to, co też ciebie skłoniło do, do tego biegania, tak? Bo dużo osób, z którymi gdzieś tam rozmawiałem, no też właśnie taką motywacją dla nich było to, żeby gdzieś tam zgubić te kilogramy. Natomiast do tego biegania zrazili się przez to, że być może trochę za dużo gdzieś tam nałożyli na siebie jakichś wymagań, no i gdzieś tam jakieś problemy z kolanami, te bóle w stawach ich trochę przeraziły.
Tak.
I jak z tym sobie poradzić?
Tak. Tak. Żeby biegać odpowiednio, to znaczy nie za dużo, łatwo to powiedzieć. Każdego początkującego biega-, biegacza, który się nawet do mnie zgłasza, żeby im tam coś pomóc, ja mówię, zróbcie sobie pół godziny, zrobią czterdzieści minut. Ja też tak robiłem. Każdy, każdy tak zrobi. Mówię, zrób pięć kilometrów, cztery, zrobią sześć. Też miałem problem z kolanami, ze stawami na początku, bo też gdzieś tam przeczytałem jakieś plany, zacząłem biegać i a to dzisiaj sobie godzinkę już pobiegam na przykład. A gdzie tam, co ja nie dam rady? Dam radę, godzinkę dwadzieścia. Trzeba powoli, powoli. Cały czas mówię, mało i powoli, systematycznie. Biegania się nie nadrobi, że w ciągu miesiąca sobie wyjdę, zrobię, nie wiem, trzysta kilometrów, tak jak ja teraz robię około trzysta czterysta miesięcznie i sobie wyjdę i, i zrobię, nagle będę biegaczem. Faktycznie kolana, stawy, yy, kontuzje i po bieganiu będzie.
No tak, tym bardziej jeżeli taka osoba ma nadmiar tych kilogramów na sobie, no to też jest jeszcze dodatkowe obciążenie, tak?
No właśnie, tak, tak, tak.
W momencie, kiedy jest te uderzenie, ten, ta styczność stopy z podłożem, tak?
Podłóż.
No tutaj dochodzi do dużych przeciążeń, gdzie, gdzie właśnie później te bóle mogą wystąpić. A czy można jeszcze jakoś dodatkowo się tam gdzieś tutaj zapobiec temu? Jakieś, nie wiem, czy dobrać właśnie obuwie na początek, no tak jak powiedziałeś, nie za jakieś tam miliony złotych, ale czy właśnie zwrócić na to uwagę?
Mhm. Zwrócić. Jeżeli już po-, powiedzmy, dajmy na to, że na przykład trzy cztery miesiące ruszamy się, biegamy i chcemy dalej, dalej to robić, warto w pierwszej kolejności zainwestować tylko w obuwie. Obuwie dla takiego biegacza, co ma delikatną nadwagę, to jak największa amortyzacja. Wiem, jakie to buty może ma Marek, nie wiem, nie, nie wiem czy się tego, ale z jak największą amortyzacją buty to najtańsze po dwieście trzysta złotych, to już na takie dla naprawdę początkującego najtańsze buty to takie można kupić. Duża amortyzacja to chodzi o to, żeby ta stopa się jakby była sprężysta i się odbijała.
Mhm. A podłoże na przykład też wybieramy lepsze, gorsze jak gdyby do biegania, no bo możemy po szutrze, możemy właśnie tutaj, tak jak jesteśmy teraz na e, takim stadionie, tak, typowym lekkoatletycznym, możemy również, nie wiem, po lesie, e, czy też e, chociażby no, w Kołobrzegu mamy dużo ścieżek rowerowych, tak, pieszo-rowerowych, gdzie, gdzie też no, możemy pobiegać.
To jest. Polecę. Aha.
Jakieś są lepsze, gorsze właśnie podłoża?
Eee, tu się zdziwicie bardzo, bo wam coś teraz, nikt mi nie wierzy, ale potem z czasem się przekonują. Wiecie, jaka jest różnica pomiędzy bieganiem po asfalcie, jak na przykład się biegnie na Grzybowo, a bieganie po ścieżce rowerowej, jak się na Podczele biegnie, jest tak kolosalna różnica. Ja jak biegałem, jak biegam z asfaltu, biegam tam na przykład jak są, albo z tej rowerowej dróżki, jak biegam na tą kostkę, tak mnie od razu zaraz stawy, kolana bolą. To jest tak twarda nawierzchnia ta kostka. Mówimy o tej kostce, gdzie jest ścieżka rowerowa.
Mhm, mhm.
To jest masakrycznie. Ja każdemu odradzam, odradzam tam biegać. Na początku jak ktoś nie wiedział, to na mnie oczy robili i mówi, co on tam gada, ale faktycznie tak jest. Najlepiej, kiedyś yy, najlepsi biegacze w Polsce, nie było ścieżek, nie było się tego, to biegali w parkach. W parkach, bo to jest miękkie podłoże, naturalne, nog, noga, stopa wtedy pracuje, yy, pracuje i bardzo fajnie się wtedy yy, można biegać. Później na asfalcie. Ostatecznie to mówię, na tej ścieżce rowerowej, tam gdzie no biegają ludzie, bo nie mają gdzie, jest fajnie, ale jak dużo kilometrów, to bardzo, bardzo to odradzam się naprawdę. I potem dużo osób mi przyznało rację, faktycznie przestało tam biegać. Nie? Czuć, czuć nawet, no powiecie, co on gada, no jak wejdę na asfalt i na, na polbruk, no,
Mhm.
Czyli jeszcze raz, gdzie nie biegać?
ale czuć naprawdę. Nie biegać na, na ścieżce, na przykład tak jak u nas w Kołobrzegu, na ścieżce rowerowej do, do Podczela, na, na Polbruku, na kostku, na kostkę Polbruku, a bardzo fajnie na asfalcie, tak?
Czyli tam mamy kostkę, tak? Właśnie.
No właśnie, jak jesteśmy przy trasach, to gdzie możemy w Kołobrzegu pobiegać?
W Kołobrzegu możemy pobiegać, jak to powiem, wszędzie. Zawsze można, jak się chce biegać, który nie chce biegać, zawsze znajdzie coś, że nie chce. Ale można pobiegać wcześniej. Najlepsze trasy to są, moim zdaniem, na Grzybowo, na Charzyno. Są te ścieżki rowerowe, na przykład na Charzyno, poprzez Zielniewo, tam kawałek trzeba przebiec, jest ścieżka asfaltowa na Charzyno i potem do, do, do lasu można pobiec. Długie wybiegania, tu biegacze kołobrzescy bardzo dużo biega sobie z Kołobrzegu do Grzybowa, Dźwierzyna, Rogowa i Mrzeżyna. I kończymy i tam czterdzieści kilometrów sobie można <laughs> wybiegania, wybiegania zrobić się tego.
Pyknąć.
Tam można i w park biec właśnie.
<laughs> I na plaży.
Ja tam, ja tam i na plażę tak, ja tam uwielbiam biegać, bardzo dużo biegaczy, zawsze spotykam się tego. Także
To jest właśnie fajne, że jak się spotyka biegacza, zawsze sobie machamy, nie?
tak, zawsze.
To jest takie sympatyczne.
Zawsze. Ja kiedyś jak zaczynałem biegać, właśnie tutaj biegaczy znałem takich, co gdzieś w zawodach startowałem, tak, taki dumny byłem, nie, że tak, a cześć, mówię, to już się czułem taki się tego. Nie? Także polecam naprawdę te ścieżki właśnie. Można do Chorzyna pobiec. No kiedyś mniejszy ruch był, to takie pętelki się robiło tam do, do Korzystna, Starego Borku, ale to tak teraz z tymi samochodami to średnio tam jest.
Dobrze, to ja jeszcze bym chciała tutaj zapytać o technikę. Na co tutaj zwracać uwagę?
Jest dużo, <clears throat> jest dużo obozów tacy, no nie chcę, trenerów personalnych, którzy, którzy robią obozy w górach i właśnie mówią pierwsze co będziemy ćwiczyli technikę naturalną. Wierzcie mi, że w Kołobrzegu jest Pięciu, sześciu najlepszych biegaczy, którzy masakrycznie technicznie biega. Nie będę ich wymieniał, bo się obrażą po nazwisku, ale albo biegali, albo biegają, masakrycznie technicznie biegają, a są prawie najlepsi tutaj w Kołobrzegu, albo mają rekordy. Jeżeli chodzi o technikę, ja jestem zwolennikiem techniki naturalnej biegania. Wychodzimy i biegamy. Jak sobie tą stopę ułożymy, jak się tego. Próbowałem oczywiście, też się naczytałem, próbowałem, że na, śród, na śródstopiu się biega, że ta, tak szybciej się tego. Ja w wieku czterdziestu, osiemdziesiąt kilo waży, to jest na biegacza bardzo dużo, w sumie przy wzroście sto osiemdziesiąt pięć, wbrew pozorom. Yy, naczytałem się, że najlepiej ze śródstopia, to znaczy samych palców się odbijać. To mało bym się nie połamał, jak się zacząłem się uczyć. Nie da się tego nauczyć w wieku naszym. Takie rzeczy, technikę to się uczy piętnaście, dwadzieścia lat, dwadzieścia pięć. Jak się trenuje w jakimś profesjonalnym klubie, <laughs> ale po pani chyba nie, ale po nas.
To dla nas też już za późno.
<laughs> Tak, się tego.
E, Bo ja na przykład zwróciłam uwagę, że często tak się bujają biegacze, trzymają jakoś tak ręce specjalnie. To są różne szkoły, tak?
Mówię. Różne szkoły, tak. Ja jestem, mówię, technikiem naturalnym, yy, biegania naturalnego. Każdy jeden, jak będą, będą tu nasi biegali, zaraz biegali, zobaczycie, każda osoba inaczej biegnie. Każda osoba, nie ma się tego. Techni- tu na zajęciach też mamy technikę biegania. Też mówimy, ale ja tak mówię. Książki uczą tak i tak, że się biega właśnie pod dziewięćdziesiąt stopni łokciem, palce, nie tego, nie, nie spięte się tego.
Mhm. No mi kiedyś zwrócił biegacz na ścieżce uwagę, że źle trzymam dłonie, także.
A ten biega ciekawe, czy tam, no chciałem poznać tego biegacza, co on biega. <laughs> się, się tego. Może chciał poderwać tylko i
No dobrze. <laughs> Mężu?
<laughs> mężu, o to ja z drugiej strony może. <laughs> To, no, no.
No dobrze, to teraz jeszcze tylko chciałabym wrócić do ubrania, e, bo to trzeba się ubierać dziesięć stopni, jakby było więcej, znaczy odwrotnie, tak?
Ubieramy się też, to jest każdego indywidualna sprawa. Jeden, jeden wyjdzie, dzisiaj biegałem i spotkałem biegacza, co był ubrany w bluzę, ja jestem przeziębiony, dlatego dzisiaj trochę grubi, ale był ubrany w bluzę, a drugi biegacz był w krótki rękaw.
No ja się zawsze pewnie za grubo ubieram, ale jak wyjdę e, cień ubrana, to od razu mi się wydaje, że będę przeziębiona.
Nie. Pierwsze dwa, trzy, dwa kilometry, powiedzmy, pierwsze dziesięć minut powinno być nam zimno, jak widzimy trening. Powinno być zimno, bo organizm tak naprawdę do, yy, coraz cieplej się robi po dziesięciu do piętnastu minutach ru-, ruchu. Jak wyjdziemy, to powinno być nam, nam zimno. Jeżeli jest od razu nam ciepło, to znaczy, że źle się ubraliśmy.
Mhm. Ja pamiętam, jak w mróz biegałam, jakiś taki większy, to miałam dwie pary rękawiczek, a na koniec już biegałam bez, nie?
Powinniśmy się...
<laughs> Także no, faktycznie tak się to potwierdza.
Tak, tak, no, tak, tak. Tak, tak. No nie mówię, żeby mróz się ubrać delikatnie, żeby się tego, ale... Ale tak powinno być. No i tak podstawowa warstwa na cebulkę, tak jak wszyscy, trzy, trzy warstwy naj-, najlepiej. Jak tego. No zależy, jak to w zimę, to na długi rękaw bluza i druga bluza i, i się tego. Tak i, i no ja mam problemy z gardłem akurat, to takie kominy bardzo fajne są się tego.
Kominy, tak. Nasz pan operator jest fanem kominów, <laughs> nosi codziennie.
O, o, jest. Tak, w takiej dzisiaj, dzisiaj biegałem też.
Zawsze też pytamy tutaj osoby, które promują swój ukochany sport, w jakim wieku można zacząć i do jakiego wieku, <laughs> tak, jak gdyby osoby trenują. Jakiś przedział wiekowy?
Tak, jest przedział. Dwa lata do stu dwóch lat.
No nasz synek ile miał?
I
Dwa lata, jak pierwszy swój bieg przebiegł, tak
Tak, dwieście metrów?
no, dwieście metrów.
dwieście metrów. Teraz dwudziestego trzeciego będzie też bieg kolejny.
No, no, no.
<laughs> Ma dwa i pół roku teraz.
Nie ma, nie ma wieku. Akurat jeżeli chodzi o bieganie, nie ma wieku. U nas jest znany taki zawodnik Andrzej Wygonowski, ma siedemdziesiąt siedem lat. Nie wiem, czy chyba go każdy zna.
Mhm, mhm.
<laughs> Chyba go każdy zna. Teraz był właśnie na biegu w Warszawie, przyjechał. Tutaj ćwiczy, nie wiem, czy ta, ta pani w niebieskim, trzy lata temu przez przypadek przyszła z koleżanką i, i została i trzy, przez trzy lata, a przez zasiedzenie ma ponad, nie będę kobiecie mówił, ale szóstka z przodu i zaczęła pierwszy raz, przyszła, zobaczyła i przez trzy lata, tydzień temu, dwa tygodnie temu byliśmy pierwszy raz na bieg, pobiła swoją życiówkę, bo pierwszy raz startowała i, i na podium stała nawet, także i po sześćdziesiątce zaczęła.
Przez zasiedzenie.
Także naprawdę w, u nas w bieganiu no nie ma.
Czyli dla chcącego nic trudnego, wystarczy po prostu chcieć i zacząć e, na początku truchtać, potem gdzieś tam coraz dalej, coraz szybciej e, i powoli gdzieś tam stopniować sobie tą trudność tych, e, tych treningów. Super, fajna sprawa.
Krzysztof, a mówiłeś, że jesteś no, trenerem tutaj. Co tutaj w ogóle macie za projekt, program? Może powiesz coś o tym więcej?
No trenerem nie lubię tego słowa, bo trenerzy to są tacy, no to są trenerzy. Ja jestem bardziej może,
No na pewno jesteś motywatorem.
o, coś w tym rodzaju. Prowadzę takie zajęcia, to w sumie yy, biegam, bo lubię. To jest ogólno B B L, tak, tak po prostu B B L.
B B L. <laughs>
To jest ogólnopolska akcja yy, z Fundacji Wychowanie yy, poprzez Sport. Co czwartek spotykamy się od osiemnastej godzinie albo dziewiętnastej w lato. Przychodzą, tak jak nawet chyba tutaj widać, dzieci, od dzieci i osoby starsze. Po prostu bawimy się w bieganie. Na każde, każde zajęcia są inne tematyczne i, i na przykład biegamy do tyłu, do przodu, bokiem, biegamy przez wysokie płotki, niskie płotki, biegamy na sto metrów, na tysiąc metrów, na pięć kilometrów. Dzisiaj mamy takie zajęcia, na przykład bieg z narastającą prędkością, to znaczy po rozgrzewce biegamy sobie na przykład dwa kilometry w tempie tam sześć minut, później dwa kilometry pięć i pół minuty. No i tak tydzień. I tak co, co tydzień inny temat zajęć. Zajęcia są za darmo. Każdy, kto sobie przyjdzie, po prostu każdy.
No właśnie, bo to chciałam zapytać. Czyli każdy może sobie wpaść tutaj w czwartek i pobiegać.
Nawet Państwo zapraszam, nie tylko służbowo. <laughs> No.
Dzisiaj akurat nie mamy chyba za bardzo stroju,
No,
Specjalnie.
ja.
no, no i to jest właśnie wymówka biegacza. A bo dzisiaj jest za gorąco, dzisiaj słoneczko się tego. No
Ja,
Nie, ja, ja w sobotę biegnę.
nie. <laughs>
<laughs> Akurat.
ja z synem dwudziestego październiku, tak?
Trzeciego, tak.
Mnie żona akurat namówiła na jakieś tam bieganie i co jakiś czas też W Koszalinie w sumie startujemy. Znaczy startujemy, to może dużo powiedziane, ale e, też e, wyciągnęła mnie i trochę gdzieś tam to, to bieganie zaraziła mnie.
Tak, ale mamy dużo medali, na takim stojaku biegam, żeby jeść więcej ciastek, więc <laughs> motywacja jest, bo tak to my jesteśmy bardziej związani z siłownią, ale ja raz w tygodniu pobiegać muszę przynajmniej.
Tak. <laughs> Tak. No.
Wcześniej tak udawa-, udawało mi się częściej, zwłaszcza jak jest cieplej i nie było, <laughs> i nie było na świecie naszego
Ja raz w roku.
No.
synka, ale raz w tygodniu to obowiązkowo.
No.
No ale właśnie też fajnie, bo e, tak jak wspomnieliśmy, właśnie nasz e, mały ma teraz dwa i pół roku, swój pierwszy bieg już ma za sobą, a teraz też e, będzie w październiku, tak? W październiku będzie miał drugi. A to też taka fajna, fajna, no rodzinne, rodzinna zabawa, tak? Zabawa poprzez zabawę, jak gdyby takich prawidłowych nawyków kształtowanie u tych dzieci, tak?
Tak.
Zarażenie ich, zarażenie sportem, aktywnością tą fizyczną.
<laughs>
A nie siedzenie przed komputerem na przykład.
Tak. Przed komputerem się tego. No, wy biegacie raz, dwa razy w tygodniu, ja pięć, sześć razy w tygodniu, do czterech tysięcy, do czterech ty-, <laughs> no, do czterech tysięcy rocznie robię kilometrów tu u nas się tego, tak.
My tyle chodzimy na siłkę. <laughs> Ale też stworzycie taką bardzo fajną społeczność tutaj zauważyłam.
Tak, bo razem się jakoś później się wspieramy, rozumiemy. Je-, często jeździmy na biegi właśnie, to się dogadujemy, że je-, jedziemy razem, jednym pojazdem się tego i rozmawiamy sobie, no, no o innych sprawach nie powiem, bo nie wypada, bo to biegacze są, ale, ale integrujemy się też.
Mhm. Mhm.
<laughs> Się też, także się tego.
Dobrze. Co jeszcze byśmy mogli dodać? Co jeszcze Krzysztof byś chciał dodać?
Nie wiem, co się tego.
Znaczy, no to to się tam wytnie te nasze gadki teraz, nie? No to nie wiem, to może właśnie zaprosisz tutaj.
No, no.
Czy nie chcecie więcej biegaczy?
No. Nie, no chcemy, chcemy jak najwięcej się tego, się tego.
<laughs>
No, nie wiem.
Czyli co? Każdy może przyjść tutaj, tak?
No.
Co czwartek, jeszcze raz przypomnijmy.
Tak, co czwartek na osiemnastą, to jest do listopada, są zajęcia. Program zajęć mamy od sportowców z najwyższej półki z Kołobrzegu, którzy sk-, skończyli. Ja po prostu jakby ten program nadzoruję. No też nie jestem takim z pierwszej łapanki już teraz, bo tam w tym roku autokrama, tak jak tu się tego po-, pochwalę się, Mistrzostwo Polski w maratonie zdobyłem. Gdzieś tam na podium zawsze staję, także też nie to, że ktoś przyjdzie jakiś tam, ktoś mu tam powie, rób to, to czy tamto się tego.
Mhm. Ale, mm, no właśnie, ale jeżeli ktoś stwierdzi, że nie da rady, to, to nic.
Także zapraszamy. Nie ma takiego czegoś, że nie da rady, bo my nie robimy tu ćwiczeń na, bo na przykład zadam zadanie, biegamy na przykład pięć kilometrów, ktoś zrobi dwa, też będzie fajnie, bo to zrobił więcej niż jeden, tak?
Mhm. No tak. Ja ci przy, przyznam się, że ja nigdy nie patrzę na zegarek.
Tak, nie ma, nie ma takiego czegoś.
Ja nie wiem, ile przebiegłam.
Bardzo fajnie, bardzo fajnie, właśnie.
Bo mnie to nie interesuje. Ja to robię, żeby właśnie się dobrze poczuć. Później oczywiście te endorfinki e, w ramach cardio.
Tak. Często właśnie jak rozmawialiśmy o tych początkujących biegaczach jest, bo ja wiem sam po sobie, sam wiem jak, jak jest na początku, na początku. Każdy na, na zegarek, tylko aby szybciej, aby szybciej, aby ten kilometr szybciej, aby szybciej.
I jeszcze, żeby mieć coraz lepszy zegarek.
Tak, <laughs> tak, a jeszcze zegarek za pięćset złotych? Nie, no to on nie pokazuje tego, nie pokazuje tego, nie. Też jestem przeciwny, właśnie też jestem przeciwny, najlepsi sportowcy, biegacze nawet na zegarku chińskim, stoperze robili takie czasy, że, że, że się ten, że ho, ho, tak.
Że, że ho, ho. <laughs> No dobra, to my dziękujemy na dzisiaj.
<laughs> No. Także
Dziękujemy, było bardzo miło.
Zapraszamy na kolejny odcinek.
dziękuję i zapraszamy.
Zapraszamy na pewno tutaj do e, projektu Biegam, bo lubię.
Czyli przypominamy, czwartek, godzina osiemnasta.
Do kontaktu z Krzysztofem. osiemnasta. I przez ile czasu wtedy macie zajęcia?
Przez godzinkę czasu.
Przez godzinkę.
Ale to można zostać, jak komuś mało, to się tego, tak, za darmo, za tego, po prostu się tego.
Do każdej godzinkę może wygospodarować, jasne. Okej. I co z pieskami też? Zapraszacie? <laughs> To jest wyjątkowy, ja wiem.
No, a tu pani akurat, to pani doktor, nie? <laughs> Ja wiemy.
Okej, to dziękujemy bardzo i do zobaczenia.
Dziękuję.